Nie tylko zawyżają koszty ogrzewania, ale i powodują smog, a co za tym idzie choroby układu oddechowego, alergie i wiele innych schorzeń. Mieszkańcy bloków wielorodzinnych ponoszą więc znaczące straty, nie tylko finansowe, ale i także zdrowotne i ekologiczne. Cześć!
Dzień dobry.
Witam na kanale Propan Guru. Jeżeli mieszkasz w bloku w małej miejscowości, to ten odcinek jest dla Ciebie. Czy wiesz, czym ogrzewany jest blok w Twojej wspólnocie lub spółdzielni? W Polsce, szczególnie na wsiach i w małych miejscowościach, dominującym źródłem ciepła są ciepłownie na węgiel. Przestarzałe i mało wydajne zece powstały kilkadziesiąt lat temu i dziś nie nadają się do użytku. Nie tylko zawyżają koszty ogrzewania, ale i powodują smog, a co za tym idzie choroby układu oddechowego, alergie i wiele innych schorzeń. Mieszkańcy bloków wielorodzinnych ponoszą więc znaczące straty, nie tylko finansowe, ale i także zdrowotne i ekologiczne. Warto więc zastanowić się nad przejściem na inny rodzaj ogrzewania, na przykład tani, dostępny gaz płynny.
Dobrze.
Przejście na gaz płynny znacznie poprawi jakość powietrza, ponieważ podczas procesu jego spalania i pozyskiwania energii nie zanieczyszcza się ani powietrze, ani wody gruntowe. Problem smogu generowanego przez kotłownie ogrzewane węglem może dzięki niemu odejść w zapomnienie. Oprócz zysków zdrowotnych i ekologicznych, przejście na gaz płynny może również obniżyć koszty ogrzewania nawet do 20 zł za metr kwadratowy. Razem z brakiem dodatkowych opłat, niezależnością od wahających się cen czy podwyżek w sezonie zimowym może więc skutkować obniżką rachunków za ciepło dla mieszkańców o nawet 70%. Zmiana źródła ciepła na gaz płynny niesie za sobą wiele korzyści. Od czystego powietrza, przez ciągły dostęp do ciepłej wody, aż po obniżenie kosztów ogrzewania oraz bezpieczeństwo energetyczne. Wszystko to przekłada się na lepszą jakość życia i realne oszczędności dla mieszkańców. Jesteś członkiem spółdzielni czy wspólnoty mieszkaniowej i zmagasz się z wysokimi rachunkami? Wyślij link do tego filmu do zarządcy i zapytaj o możliwość przejścia na ogrzewanie propanem. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o zaletach ogrzewania LPG, zasubskrybuj mój kanał, klikając dzwoneczek.